Hej Wam, witajcie w nowym vlogu po przyjeździe z Karpacza. Jestem pierwszy dzień tutaj, także już od samego rana dzisiaj byłam u lekarza, potem na zakupach spożywczych i mam jeszcze jeden ważny telefon, jeszcze jedną mam rzecz taką do załatwienia, oczywiście w międzyczasie jakiś obiad, tutaj sprzątanie muszę poogarniać, ale właśnie jeszcze w jedno miejsce muszę pojechać, coś załatwić, ale to później, a póki co właśnie rozładowuję moje zakupy. Pokażę tak na szybko, co mam i w ogóle dam znać, że stwierdziłam tak spontanicznie dzisiaj, że nagram co jem w ciągu dnia. Kiedyś pamiętam, że nagrywałam takie filmiki, ale już dawno czegoś takiego na moim kanale nie było, a pojawiła się u mnie taka ochota, także dzisiaj nagram. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie tak naprawdę. Takie dosyć małe zakupy. Tutaj mam kurczaka, taki makaron, dlatego że będę robić na obiad zupę tajską właśnie z kurczakiem. No i to będzie taka zmodyfikowana zupa, jakby trochę zupa tajska, trochę taki ramen, dlatego mam tutaj właśnie mleko owsiane również, bo ostatnio robiłam właśnie wersję takiego ramenu tantanmen właśnie z mlekiem owsianym i dodam do tego też masę orzechową. Makrela już dawno nie jadłam, tu zrobię z tego pastę. Mam rukolę, oczywiście to jakieś warzywka właśnie pod tą zupę. I tak, gruszka. Co do gruszki, to wykorzystam ją do śniadania, bo dawno też nie jadłam, a kiedyś robiłam sobie takie podsmażone plasterki gruszki w sałatce, no trochę pieczywa, no takie małe zakupy, <laughs> także tak to wygląda, ale no nie będę za dużo mówić, bo po prostu nie będę się dublowała z tamtym drugim filmikiem, a teraz będę nagrywała właśnie pod ten foodbook. Hej Wam, witajcie! W dniu dzisiejszym wybieram się do teatru, a to jest właśnie mój outfit, który nie wiem, czy nawet cały <laughs> się ujmie. To jest mój outfit do teatru, także długa sukienka, którą w ogóle już schowałam, bo to jest letnia sukienka, ona jest na ramionczkach, ale dzisiaj wpadłam na pomysł, że tak się właśnie ubiorę, czyli taka czarna długa sukienka, no i ten kremowy sweter. Także lecę właśnie do teatru, umówiłam się z koleżanką i idziemy razem na ten spektakl. Ale jeszcze wcześniej idziemy do kawiarni i ona wyczaiła taką jedną kawiarnię, która w ogóle bardzo ładnie wygląda, tak instagramowo i w ogóle skusiło mnie, bo jest tam w ogóle takie ciasto jak brownie dubajskie, także mega jestem napalona na to. <laughs> Mam nadzieję, że jak dotrzemy na miejsce, to to ciasto tam będzie. Potem idziemy do spektaklu. Jak będziesz po, no to myślę, że opowiem coś więcej, a na razie jadę.
Odzywam się już dzień później, także wczoraj właśnie byłyśmy w kawiarni, gdzie czekało na mnie to brownie dubajskie, także oczywiście się na nie skusiłam i było przepyszne. Nie było jakoś takie mega słodkie, dlatego że brownie samo w sobie no jest gorzkawe, a ta masa jakby pistacjowa już była słodka, także fajnie się to przełamywało, ale całościowo nie było za słodkie, więc bardzo fajnie. Kawiarnia też super, taka bardzo instagramowa, tak bym to nazwała. I później byłyśmy w teatrze, skusiłyśmy się na ten spektakl, dlatego że bilety były w fajnej cenie, kosztowały 30 zł, dlatego że był to spektakl warsztatowy. I ogółem ten teatr prowadzi takie warsztaty dla takich zwyczajnych ludzi, którzy nie mają jakby styczności z aktorstwem. Takie warsztaty aktorskie i potem właśnie, tak to sobie wyobrażam, że na zakończenie tych warsztatów oni mają taki spektakl przed normalnie publicznością rozegrać. Natomiast wiadomo, nie są profesjonalnymi aktorami, dlatego te spektakle są tańsze. Ale muszę powiedzieć, że było naprawdę świetnie, bardzo nam się podobało. Ta opowieść była taka bardzo ciekawa, zakończenie również, ale oprócz tego tak naprawdę na scenie było 8 osób, także dosyć sporo, także ta akcja była taka dosyć dynamiczna, każda z tych postaci coś mówiła, także tak bardzo różnorodnie, więc to też było bardzo fajne. No i oczywiście gra aktorska, oczywiście w zależności od tej dziewczyny, no widać było, że się one tak jakby troszkę stresują, ale też na przykład zwróciłam uwagę, że tak mówią ciszej niż ci aktorzy tacy profesjonalni. Ale ogółem uważam, że bardzo dobrze rozegrały. Mówię o kobietach, dlatego że same kobiety tam występowały i bardzo mi się to podobało. I tej mojej koleżance <laughs> również się spodobało i w ogóle stwierdziliśmy, że idziemy za ciosem i kojarzyliśmy, że jeszcze jest jeden spektakl warsztatowy i zamówiłyśmy bilety na kolejne przedstawienie, także za tydzień, dokładnie w sumie w tłusty czwartek wypada ten spektakl, także za tydzień również się wybieramy, także super, <laughs> ja się cieszę. A teraz jestem w ogóle w swoim mieszkaniu. Podjechałam, zabrałam jeszcze parę tutaj rzeczy. Tak naprawdę dzisiaj miałam parę rzeczy do pozałatwiania, tutaj takich związanych ze zmianą mojego nazwiska, także musiałam pozmieniać coś w spółdzielni. Tutaj w firmie z internetem, chciałam też jakby zmienić umowę na prąd, ale no, <laughs> okazało się, że czegoś mi brakuje, bardzo nielogicznej rzeczy ku zmianie, ale no nieważne, także ten prąd może sobie jeszcze zmienię kiedyś indziej. A na dziś to tyle.
Wracam już do rodziców i potem będziemy jechać do mojej siostry i do dzieciątek. Także póki co to, a teraz jeszcze lecę na kebab, dlatego że mam tutaj jeden taki kultowy kebab, na który jak tu mieszkałam, to często tutaj właśnie na niego, znaczy często, to no zdarzało mi się, że po prostu na niego chodziłam, ale jest przepyszny, także zatęskniłam za nim, mam sentyment, no i właśnie teraz pójdę na ten kebab. Kebab amerykański z frytkami, ale trochę się chyba jednak zmienił, bo już sos mam wrażenie, że jest inny, już nie jest tak pyszny jak pamiętam, ale i tak bardzo dobry. Hello, hello! Dzisiaj miał być spokojny piąteczek, ale nie zaczął się spokojnie, dlatego że coś mnie tchnęło i otworzyłam moją teczkę z badaniami ogółem, z wytycznymi, dlatego że gdzieś tak za półtorej miesiąca idę do szpitala, musiałam zrobić szereg badań pod ten szpital i wszystko już zrobiłam do tej pory, ale coś mnie tchnęło i otworzyłam i przeczytałam, że ogółem musiałam mieć grupę krwi, więc ja zrobiłam badania krwi na grupę krwi i mam to. I tam było, właśnie kojarzyłam, że było napisane jeden lub dwa wyniki, no więc ja miałam jeden wynik i okej. I dopiero dzisiaj doczytałam, że to ma być krew potwierdzona i okazało się, że jak mam jeden wynik, to to jest wynik niepotwierdzony, więc strasznie się zestresowałam. Zaczęłam w ogóle tam dzwonić do LuxMedu, kiedy, w jaki sposób mogę uzyskać tą grupę krwi potwierdzoną. No i musiałam zrobić drugie badanie krwi, także szybko mnie zapisali, dosłownie pół godziny miałam, żeby się ogarnąć i dojechać do placówki. No i na szybko mi właśnie tą grupę krwi pobrali, tak jak widać. Na szybko, zależało mi to szybko, dlatego że na wyniki grupy krwi czeka się, no trochę się czeka. Na przykład no teraz, no to pani mi powiedziała, że tak naprawdę 7 dni, ale ja myślę, że oni wcześniej to raczej ogarnią. Tak ostatnio jak miałam, no to właśnie było gdzieś tak może, nie wiem, ze 3 dni robocze. Jakoś tak udało się to ogarnąć, więc teraz myślę, że też, no ale ważne, żeby to w przyszłym tygodniu było i żebym mogła odebrać, bo to jeszcze fizycznie muszę odebrać. Także załatwione, jestem już spokojniejsza, także jestem już w domu. No i dzisiaj myślę, że zajmę się sprzątaniem. Dzisiaj w ogóle tak pięknie świeci, jest już taka wiosenna, fajna pogoda. Z jednej strony też chciałabym właśnie wiosnę, żeby po prostu nadeszło trochę takiego świeżego powiewu, trochę ciepełka. Ale w sumie z drugiej strony to tej zimy w tym sezonie nie było za dużo. W każdym razie tak, zajmę się może takimi jakimiś wiosennymi porządkami, w sensie chciałabym poogarniać może trochę w szafie, w sensie ja i tak jakby w zeszłym roku gdzieś tam części ubrań się pozbyłam, ale nie wiem, może jeszcze No może jeszcze jakoś tak popatrzę, może części się też pozbędę. Czas tutaj ubrania w garderobie poogarniać. Tak naprawdę tutaj tą półkę już w miarę ułożyłam, powiedzmy. Może tak, ja lubię mieć posegregowane spodnie, swetry jakieś cienkie, swetry grubsze, ale na przykład, nie wiem, przy praniu czy coś, przy składaniu Mateusz zwykle rzuca to, jeżeli on składa, to rzuca to wszystko razem, bo to jest taki mętlik. Także ja sobie tutaj dzisiaj fajnie porozkładam na kubki, no i przebiorę, jeżeli coś będzie do wyrzucenia, to wyrzucę, a jak nie, to pozostawiam. Zobaczę, czy czegoś może brakuje, może jeszcze, nie wiem, skorzystam z jakichś resztek wyprzedaży, może coś sobie domówię. No i dobra, tu już mam poukładane jakby ubrania, także wszystko, każda kategoria ma swoje miejsce. Także sobie to poukładałam, posegregowałam, no i mniej więcej wiem, czego by mi ewentualnie brakowało. Czemu w sumie chciałam posprawdzać, czego by mi ewentualnie brakowało, bo to w sumie właściwie nie wybrzmiało, także powiem tutaj, ja niedługo zaczynam pracę i będzie to praca w pełni stacjonarna i ja przez ostatnie 5 lat, właściwie prawie cały czas ja pracowałam zdalnie, także cały mój tryb życia, wszystko było inne, włącznie właśnie z ubiorem, dlatego że no, przestawiałam się na takie w tym czasie wygodniejsze ubrania, często pracując z domu jakby pracowałam czy to w dresach, czy w leginsach, czy w jakichś bluzach i też jakby zarzucając, nie wiem, na siebie bluzę, chodząc 3 dni pod rząd w jednej bluzie, nie był to jakiś tam problem. No a wiadomo, że pracując w biurze no, codziennie, to z jednej strony nie będę chodziła w takich właśnie bluzach, dresach, tym podobnych rzeczach, no i z drugiej strony no, musiałabym mieć tych rzeczy więcej, <laughs> znaczy więcej, może niekoniecznie więcej, ale tak, żeby one po prostu były takie ładniejsze i lepiej się prezentujące. W sensie, nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłam, ale także chciałam sobie zrobić taki po prostu przegląd. Sprawdzałam, czego by mi ewentualnie brakowało, jeśli chodzi o na przykład spodnie, no to mam ich bardzo dużo, także nie mam właściwie potrzeby. Tutaj mam 3 pary czarnych spodni, bo ja swego czasu non-stop chodziłam w czarnych spodniach i co jakiś czas mi się jakieś te spodnie czy to przecierały i szukałam potem kolejnych. I później stwierdziłam, że jeżeli złapię gdzieś, uda mi się coś złapać na promocji, no to dokupię, tak żeby mieć przynajmniej 2 pary w tym samym czasie, jak nie ze 3 czarnych spodni, także mam 3. Natomiast co do nich, no to właściwie tylko te jedne z nich są takie z takiego miękkiego, fajnego materiału. Te dwie pary są takie bardziej sztywniejsze.
I w sumie no to mniej wygodnie się chodzi, także głównie <laughs> chodzę w tych trochę rzadziej, no ale wiadomo, też chodzę. Tutaj mam dżinsy, które bardzo lubię. Później mam kolejne dżinsy, które kupiłam na jakiejś promocji, nie wiem, za 12 zł czy coś. No i one są takie średnie, w sensie one są z szerokimi nogawkami, a ja jednak do końca tak się w takich nie odnajduję. No i dres, ale to dresy tak po domu. Mam jeszcze takie beżowe spodnie, które bardzo lubię i uważam, że na wiosnę będą bardzo fajne. No i ostatnio kupiłam takie szaro-srebrne, też je lubię, ale są w praniu. Także jako taką potrzeby nie mam, natomiast z drugiej strony tak sobie pomyślałam, że fajnie było mieć jeszcze jakieś takie jaśniejsze spodnie, na przykład taki jasny jeans, czy może nawet w jakimś kolorze widziałam, nie wiem, no może po prostu z jakimś takim bardziej jasnym, czy takim wiosennym vibe'em właśnie na nadchodzącą wiosnę, jakieś takie wczesne lato by się też przydały. Tutaj mam albo takie koszulki z długim rękawem, albo takie cieńsze swetry. Tą właśnie ostatnio kupiłam. Nie wiem, wydaje mi się, że wystarczająco. Tutaj mam właściwie takie bluzy grubsze, albo właśnie grubsze swetry. Nie mam tutaj wszystkiego, bo część jest właśnie też w praniu jakichś takich swetrów, także mam tego normalnie więcej, ale pokazuję, <laughs> co mam tutaj czyste. Tutaj mam koszulę i w ogóle ja mam taką z koszulami trochę dziwną relację, dlatego że kiedyś uwielbiałam w nich chodzić, miałam ich bardzo dużo. Później mi się to zmieniło i w pewnym momencie miałam wrażenie, że nie mam koszul żadnych, bo te, które miałam wcześniej, to albo z nich wyrosłam, albo były jakieś takie bardzo no już stare po prostu. No i tu niedawno się powiedzmy pozaopatrywałam w kilka. Tą kupiłam ostatnio i to mi <laughs> uratowała życie, jeśli chodzi o rozmowy kwalifikacyjne, bo prawie na każdą z nich byłam w tej koszuli. Tutaj mam taką koszulę, którą kupiłam w zeszłym roku. To jest biała koszula z krótkim rękawem, więc ona jest taka na lato. To jest koszula, którą kupiłam w zeszłym roku na zimę i na początku ona mi się strasznie podobała. W zeszłym roku chodziłam w niej bardzo często. W tym roku jakoś tak mniej mi się spodobała, no ale ona ma taki właśnie oversize'owy vibe. To jest taka jeszcze jedna, no i taka brudny róż. Aha, no i tu mam w sumie jeszcze jedną taką właśnie błękitną, którą kupiłam niedawno, taka oversize'ową. No i nie wiem, czy to mogę zaliczyć do koszul, ale to jest takie po prostu, no też jakby koszula, tylko taka grubsza, bardziej skórzana. No i to myślę, że sobie też przed rozpoczęciem pracy sobie te koszule poprasuję, porozwieszam, żeby mieć je po prostu gotowe do ubioru. No i w koszul więcej się zaopatrywać raczej nie będę, bo No koszulę trzeba zawsze prasować, a ja <laughs> za tym nie przepadam. Tutaj mam sekcję, gdzie tutaj mam sukienki, jakieś takie spódnice, coś w tym stylu. Mam dużo więcej jakby sukienek, ale tutaj mam takie stricte grubsze, z długim rękawem, takie bardziej właśnie, którą mogę używać w okresie tym takim zimowym, czy mogę jesiennym. Ostatnio jakby marzy mi się taka spódnica jeszcze, która była taka troszkę rozszerzana, bo wszystkie mam takie wąskie i w sumie nie mam takiej rozszerzanej, a może też by się czasem przydała, także ewentualnie może to. No i tutaj mam koszulki i w sumie, znaczy część też mam jakby w praniu, ale części z nich się pozbyłam, takich, które albo były właśnie jakieś stare, które miały, nie wiem, jakieś, nie wiem, czy to z 7 lat, jak ta czarna na przykład, czy coś i już jest taka, wiecie, rozciągnięta. No i część tych koszulek, one są, dziwnie się w nich czuję, w sensie z jednej strony są takie workowate, a z drugiej strony tak jakby cisną mnie pod pachami. Nie wiem, jakoś tak strasznie, strasznie coś dziwnego i nie przepadam za nimi, szczerze mówiąc, więc mają już kilka lat, tak myślę, że ponad 3, także myślę, że nic się nie dzieje i się z nich pozbędę. Tutaj mam część na ramionczkach, to pod jakieś swetry, no i tutaj część po prostu koszulek z krótkim rękawem, także ewentualnie jeszcze w takie koszulki bym się zaopatrzyła, no i właśnie może w takie bardziej nawet takie ładniejsze, w sensie mniej takie t-shirtowe, a bardziej jakieś takie, nie wiem, bardziej eleganckie, w sensie no z takiego bawełnianego materiału, ale czasami są po prostu takie no ładniejsze, eleganckie. Teraz czas na mój obiadzik. Dzisiaj byłam właśnie jeszcze w Aldi po drodze i właśnie złapałam taki lunchbox minus 30%, także skusiłam się, dlatego że ja takie właśnie boksy bardzo lubię, a lubię w ogóle takie sałatki właśnie z jakimś źródłem białka, także dzisiaj to zjem. No i to jest właśnie przez to, że to jest high protein. Tutaj też właśnie jak spojrzałam sobie, to ma dosyć dużo kalorii, w sensie całość 600 kalorii, więc akurat taka porcja obiadowa bym powiedziała, bo normalnie to nie wiem, około 400 może mają czy coś, więc tak nie, niby się zje, ale nie do końca człowiek jest taki najedzony, jeśli chodzi o obiad, a tym myślę, mam nadzieję, że będę najedzona.